Not to return.
Yo, yo, tutaj ponownie ja, MrShizoo i to jest drugi odcinek z Metro 2033.
It wouldn't be easy to find an excuse to leave the station and travel to Polis, but I had given my word. I learned that the caravan was heading to Riga the next day and needed guards.
Hunter nie wrócił, nie było łatwo znaleźć wymówkę, żeby opuścić stację i wyruszyć do Polis.
I signed on for the ride.
Ale przecież złożyłem obietnicę, dowiedziałem się, że nazajutrz do Ryskiej wyrusza karawana, której brakuje strażników. Zgłosiłem się na ochotnika. No to git.
Паровоз, не стучите колеса. Кондуктор, нажми на тормоза. Finally! Taking your time as usual, huh? All right, grab your gear, go to the platform, they're waiting for us. I'll meet you there. Hey, Artyom, don't forget anything, huh?
Yes, yes, I don't forget anything.
Вот стоц, перевертоться, бабушка здорова! Вот стоц, перевертоться, кушает капот!
Yeah, ammo is mine. Właśnie zdobyłeś sobie pierwsze naboje wojskowe. Te wywodzące się z czasów poprzedzających kataklizm ładunki są niezwykle cenne z uwagi na jakość wykonania i swą moc obalającą. Amunicja wojskowa to również waluta, którą w sklepach zapłacisz za broń i wyposażenie. Można ją także wymienić na zwykłe naboje. Naboje wojskowe to towar niezwykle rzadki, można je rozpoznać po nieskazitelnej, błyszczącej łusce. No to gites.
Вот стоц, перевертоться, и мечтает снова! Вот стоц, перевертоться, пережит налет!
Jeśli nie wiesz gdzie... Mapka. Mamy tu gitarkę? Mamy. Brzdęk, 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 brzdęk. A ty co?
Sorry, Artyom. This part of the station is under temporary lockdown.
Nie da się przejść. O, strzałeczki. Zaraz.
Bye, Artyom.
O, tutaj mam na radarku. Pokazuje mi, gdzie iść. Tak łatwo się domyśleć. Everywhere, everywhere. Szybciej, kurwa. Szybciej. Dobra, przepraszam panią. Hop, siup, hop, siup, 4 baby, 8 dup. A i znowu to dziecko. A i teraz mi tak, teraz mi tak. No dobra. Bez przesady. A jakbym się tam do niego wbił?
Not during a speech, Artyom.
Tak, co ty gadasz? Tu. W tunelach metra znajdują się placówki handlowe. Aha, czyli tutaj jest placówka... Placóweczka handlowiczka.
Artyom, where's your gear?
Co ty tu masz?
Go to the armory and get geared up.
Spoko, spoko, do zbrojowni. What the? What the? O, siema ziom.
Okay, let's take a look. Submachine gun, 5.45 caliber, made in the armory. It's got poor accuracy and overheats like
Sobaka, pies po rusku. Dawaj mi to. Tak jest.
To some ammo too.
Dawaj. Ammo.
Here's a universal charger to keep the battery powered.
O, to też się przyda.
And a gas mask. Put it on if you cross any radiation hot zones. Or army issue first aid kits, just in case.
Maskę to już znam. O, i jeszcze jakieś medykamenty.
Okay, you're supplied, my friend. Feel free to try out your weapon on my firing range. And you try not to stick out your head too much, okay?
Okej, dzięki. Okej, ale ja poproszę o tamten kałasznikow, czy tam sobie się pasi na ściance. O. Jaki ośpięt. O! Dobra, nara. Jak tu iść? Over here, over here. Over here.
Do you think one day we could go back up to the surface?
O.
I've never seen Moscow, just the old pictures.
Good, good. Ja good. Świnie się pasą. Maciora.
Back.
Można się przy okazji rozejrzeć trochę.
Good luck to you then. Artyom! Artyom, here! Here! Move it!
Okej, spoko loko.
Привет! So you're ready to move out?
Jasne, że nie jestem. Jestem gotów ja.
Are you ready? Well, let's go then.
No to let's go.
It's worse than being guillotine.
O, plan metra. Tam sobie, o. Tam sese, tam ten. No.
You take that seat, Artyom, and you, Eugene, take this one.
O. O tym właśnie mówię.
Did anybody forget anything?
So, you get your gear? Let's go then.
Let's go, let's go.
Yeah, we are.
Co ty za typek?
Can I get a lift?
Sure, but no free rides.
Ja mam tam jechać?
We'll have to pull the lever sometimes.
Czy tam?
I can do that.
Let's go then.
No to pedały.
Alrighty then. Good luck to everyone staying home, and to us too.
Boy, good luck to us.
Let's go. So, are you ready to finally be somewhere else?
Oh, Artyomka! Free at last, huh? For as long as the ride takes, anyway.
Machaj, machaj. Łodę.
Should be fun. Or dangerous. Even better, right?
Nie, to jest gorzej. W jakiejś ciemności wjeżdżamy. Pościg.
It was the first time I had left the safety of my home station.
Pierwszy raz w życiu opuściłem swoją bezpieczną stację. Gryzło mnie sumienie, bo nie powiedziałem ojczymowi prawdy.
It troubled me that I hadn't told my stepfather the truth. I would not be heading straight back from Riga.
Nie miałem zamiaru wracać od razu z Ryskiej, ale nie mogłem zawieść Huntera.
But Hunter was depending on me.
No i oczywiście mapka metra tutaj, o. Wciśnij klawisz. Ale po co mi to?
So, where you from?
Riga. I'm making the rounds, buying merchandise.
Well, I bet you've seen a few places then.
Yeah, the market is right next to Riga, and that's a big metro already.
Go, go, go!
I used to make regular trips to Polis, but getting there now requires a lot of luck. That or being from Hansa.
Have a safe trip. How come?
Ja jestem z Polski.
And has a lot of But doesn't welcome outsiders. And if it's not Hansa, then you have to go through the Reds, the Nazis, or your regular bandits. And these guys are really going at it lately.
Bo to noby i biją się.
If they're not fighting everyone else, they're warring with each other. The worst thing that I've ever been through was six.
F.
Actually,
Co mi tu gwiżdżesz? Jak cię gwiznę. Nie ma śmiechy chichy.
Slow down, guys.
Peter, what's up?
O.
A military caravan got stuck near Alexeyevskaya.
Mój imiennik.
A tunnel collapse or other shit. You have to use the service tunnel bypassing Alexeyevskaya.
Shut up, motherfuckers.
All right, Peter, open up the gate. No point being stuck here forever.
A gdzie moja dupa? A gdzie moje ciało?
Why? Well, what's wrong with that tunnel?
Well, it's an ordinary tunnel.
Jestem ghostem.
Not as well lit, maybe.
Kto tu cały czas gwiżdże?
I went through that last month and, well, I just don't like it, that's all.
Jak go gwiznę. No to pedałuj. Suszu jedziesz. O, weź to poczuj. Kurde, jak sejf jaki, albo co.
Have a safe trip.
We are riding a ham car and we're armed, so I think we'll make it there okay.
Tak mówisz? O, ja mam tego pizdryka. Nie, nie chcę go. Chcę coś innego. O, fajny zegarek mam. Mogę się nim popodniecać. Patrz, koleś. A ty się tam patrzysz. A tu szczury są.
Damn, that's my hair hurt.
To se weź ten.
if you help push the lever, we'll get there sooner.
Okay, Eugene, you go help the men. We should move faster here. You watch the back, Artyom.
Ty wie?
Sure, I'll help. That way we'll get to Riga in no time, right?
No, we should get out of here sooner. It's scary when they're around. And I pity them.
Jacy oni?
Them? Who them?
O, dokładnie. O tym samym pomyślałem.
Whom do you mean, them? What are you talking about, huh? What the hell is going on about? Boris?
A i co z wami, panowie?
Boris? Boris!
Jakaś mgła.
What's happening to me?
Co to ma być?
My head! Artyom!
Ej, jakieś światło. Oż ty w dupę. No i co jest? Jasno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie?
Artyom! Over here! If we are to survive, this threat must be eliminated, no matter the cost. Eliminated.
O kurde, E.T.
Ej, ej, precz z łapami. No masz, śmieciu. Kurde. Paskudztwo. Oh fuck. Co to było?
Oi. What the hell's going on?
O, szczur.
Shit. Wake up, people! People! Wake up, for Christ's sake! Boris! Boris, wake up! Boris! Oh, shit! It's no good!
Kurde, coś tam leci, no.
Ah! Oh, God! Ah! Shoot them! You shoot! I'll take the levers! Come on!
Oż ty. Ej, nie miałem ammo. Shit! Aż to ma rozrzut.
Help! Save me!
No to naciskamy znowu to E.
Artyom, take my shotgun! Here!
Dobry ten shot. Oż ty w dupę, lepiej nie mogłem zagrać.
Conserve the ammo, Artyom! Conserve the ammo! Artyom!
O! No, won mi.
Ah!
Spoko, nie drzyj japy, tylko pedałuj mi tu.
We're almost at the metro! Just a little bit left, come on!
What the hell just happened here?
Artyom, it's gonna get me! Artyom!
Aż ty, kiwasz mnie? O! Jaki... Ej. Przewrócił mnie. Sprytny jestem. O fuck. Pobiegli? Więc to leci, nie ma co.
Oż ty. Ej. Co jest? Gdzie ja jestem? Udało się? Ja pitolka.
That was hot.
Ej, a gdzie ten shot?
I need a drink.
Oj, mam shota. Rozdział drugi. Bourbon.
Riga station was only the first stop on my journey, but the caravan went no further.
Stacja Ryska była moim pierwszym przystankiem, ale musiałem się rozstać z karawaną.
So, before parting ways, we drank to celebrate our survival.
Wypiliśmy więc za to, że udało nam się przeżyć. Wódka nie zagłuszyła strachu przed samotną podróżą do Polis.
The vodka didn't drown my fear of traveling out to Polis alone, but I was about to find myself with an unexpected and notorious partner.
Wkrótce jednak miał mi się trafić nieoczekiwany i cieszący się złą sławą kompan. No to ciekawe. O, ten jaki uradowany.
All right, boys. Let's drink to our friend Artyom, who goes right through monsters and anomalies alike. To Artyom.
Tiu Artium.
Hell, if not for you, Artyom, we'd have been shredded like cabbage. You deserve a medal.
To nie jeden.
<laughs> Or at least some extra ammo. Here, take them. To your health.
Artyom, to you!
Do dna. O kurde. Obraca się w główce.
Artyom, you really immune to that shit?
See if that shroom vodka knocks him down, huh?
Da. Altyce.
Okay, we've got to check that.
Kurde, no obróć ten łeb.
To our luck, and to Artyom. To see you.
To you, Artyom. Ha, the vodka kicks everyone's ass, huh?
Ja.
So tell me, the tunnel to market's closed down and I'm bored to death sitting here on my ass.
Ja. Amunicja, amunicja.
We have some kind of invisible wave.
Ło, jak tu się chodzi?
I got my ride, man. Let me out of the station.
Dziewczyna, chłopak.
What the hell do you care if I live or die?
Okay. I don't care, asshole. But I got my orders.
Ej.
So he was shooting the bitches.
Tak drogo?
Man, I don't even know how we made it.
Ej, dziewczyno, odezwij się do mnie.
I'll drink to such a nice guy too. Za Artyoma.
Hmm. You know, I wonder why were you the only one unaffected?
Co ja mam teraz zrobić? Polis. Wydostań się ze stacji, podążaj dalej w stronę Polis. No to jazda. Wow.
Co to? O, jakieś dziecko.
Wow, did you really come here on a handcar? Are you Artyom? Hey, there's a man at the Black Street waiting for you.
I love to ride that.
He's kind of big and scary.
Could you give me a bullet?
Hey, kid.
And he doesn't smell good either. Oh, I really should be going now.
I'll guide you there for one
For one ball, get a spanking.
Za jedną kulkę?
Thanks, let's go.
Prowadź. Maluchu. Hop. Na barana. Co tak się zatrzymujesz? Pyk. Pyk. Wow, na kucakach trzeba. Niech zgadnę.
Hey, let's go.
Come here. You're Artyom, right? Sit down.
Tu? Tu. No.
Everybody calls me Bourbon. Listen, I need to get to Dry Station for some business, but this rat hole is on lockdown. I, however, know a back way, a so-called cursed passage the locals are afraid to use. But I hear the shit in the tunnels doesn't work on you.
O, fajne ciuchy tu mają. Jakoś tak nie widzę, żeby ktoś był ubrany w coś podobnego.
So, you help me get to Dry, I'll give you my AK when we get there.
Zwłaszcza w te dżinsy po prawo.
Deal? Good.
Dotrzeć na skórę. Jezu, dostaniesz moja zgoda?
Here's an advance payment in case you need to gear up first.
Okej. Okej.
Are you ready?
Przyda się zawsze AK. Tak.
Sitting in this crap hole is useless.
Zaraz coś ja wcisnąłem, ale nie wiem nawet co. Dobra. Prowadź na melanż. Gdzie tu?
Их солдатушки, браво, репатушки.
Kurde.
Раз, два, три, четыре, раз, два, три, четыре. Их солдатушки, браво, репатушки. Раз, два, три, четыре, раз, два, три.
O ja. Jakieś ukryte przejście. Ej, nieładnie tak. Jakby tędy się coś złego dostało. No, no, no. Nie wiem, czy ta współpraca nam na dobre wyjdzie. Wow. Zapomniane tunele.
As I entered the abandoned tunnel with Bourbon, I wondered if I'd been wrong to trust him.
Nie wiem, może jeszcze trochę przedłużę, bo już trochę dosyć długo trwa.
But the station gates were still sealed, and there was no telling when I would have another chance to leave Riga.
Ale dobra, wciągnęła mnie gra. Gdy wraz z Bourbonem zapuściliśmy się w głąb opuszczonego tunelu, zacząłem się zastanawiać, czy słusznie mu zaufałem. Jednak bramy stacji były ciągle zaplombowane i nie widziałem, kiedy pojawi się kolejna szansa na opuszczenie Ryskiej.
Great, we broke free. Now keep your eyes peeled. The handcar ride is over. Lots of tough guys died in these tunnels. But if we watch each other's backs, we'll get there. Ah, that's just a single lurker. They rarely attack groups of people. But if you're alone, watch your ass.
Ta. Wolę mieć na ciebie oko, ziom. Co, ja mam iść pierwszy? A jak mi cię coś tutaj zarypie? No i to ty idziesz pierwszy, czy ja? A, kurde. Ej, trzeba maskę założyć, czy mi się wydaje?
Strange sounds. Either the ground is making that noise or the wind. I also heard tales of singing pipes. They say if you listen long enough, you can hear the voices of the dead. What bullshit.
Dobra, zaoszczędź sobie te pierdółki. Nic tu nie ma. Boję się, że tam coś się za nami czai. Mogę cię wyprzedzić? Proszę powiedz, że mogę. Nie lubię chodzić z tyłu. Co tędy? Ej, przepraszam cię. O! Kurde. Te
Shit, caravanners. They're all dead. I know that style. Bandits. And Hansa boasted that they'd wipe them out. Now keep your eyes peeled. They won't let us pass freely.
bandyci?
Alarm system.
Ancient, but quite efficient. If you want to arrive unexpected, try not to disturb the cans.
Dobra, tylko jak tu to... Ej. Przeskoczyłem? O kurde, poruszyłem. Chodź się.
Watch your step. Any crunch or crack will give you away.
A to ty skrzypisz.
Oh, a tripwire!
A po co mi to?
Excellent way to get rid of the blind and daredevils.
Chciałem latarkę zgasić.
Shit! We're losing men! On the ground, bitch! We've got injured!
Co ja? O. Tu się strzela.
We are losing people!
Łoż ty.
Don't sick here!
Łoż ty ostro. Trzeba medykamentu użyć. Od razu? No fuck, ammo mi się kończy. Oj, coś czuję, że to będzie niebezpieczna przygoda. No, Artim.
We are losing people!
Ej, skąd, skąd?
Shit, we're losing men!
Ej, ej, wracaj, wracaj. A ty co tu? Dobra, na hardcora. Kurde, z czego? Nie ma grenadesów? Jaki to ma rozrzut?
We've got casualties!
Zostaw mnie. No nie, ammo. Muszę ich z noża załatwić? Nie, jeszcze tu trochę jest. O. Nie. Nie chciałem medykamentu. Jak tu się podnosi? Dobra, nieważne. Skąd? O, tam. No yo. Tam. Take this. E. Aha. What the? Dead man walking. Łoż ty. Ja się tutaj chowam, ja się chowam, ja się chowam. Poczekaj, poczekaj, może coś tutaj jest dla mnie? Ukryte, jakieś zapasy amunicji, cokolwiek. O! O! Na bogato. A ty? To zwłoki można przeszukiwać, jest git. O! A to co za cudo? Teraz jak to podnieść? Zaraz tam było. O, o. No co jest? Co to się bugnęło? Nie wiem, dobra. Mniejszą, większą. Ammo mam, wszystko mam. Jest git. U, teraz ten gameplay na pewno trwa długo. Będę musiał go podzielić. Raz tu był ostatnio.
Fajnie to wygląda. Jak się amunicję zabiera. A tu co? Most. Dobra, okej.
Our bloody skirmish with the bandits was over.
Zakończę na moście. Na moście zakończę.
I had expected meeting some monsters, but how many more of my fellow humans would try to kill me before I reached Polis?
To trwało długo, bo nie kumam po prostu jak się tak strzela tutaj dobrze, czy coś tam, no. Dobra, to dzięki za obejrzenie, nie będę przedłużał. Na razie.